Wojskowy Instytut Medyczny, Państwowy Instytut Badawczy to największy szpital Ministerstwa Obrony Narodowej, zwany potocznie okrętem flagowym. Jednostka, która jest centrum urazowym na Mazowsze, a jednocześnie jednostka o bardzo dużym potencjale naukowym, współtworząca najlepszy naszym zdaniem kierunek medyczny razem z Uniwersytetem Warszawskim. Stąd szukamy najlepszych narzędzi dostępnych na rynku. W takich przestrzeniach, czyli w sensie sal szkoleniowych, do tej pory używaliśmy tablic ścieralnych albo tablic interaktywnych, smartowych, ale nie jednak w postaci ekranów takimi, jakie oferuje Optoma. Niemniej jednak wraz z utworzeniem kierunku medycznego, w chęci zapewnienia im studentom najlepszej możliwej jakości, ale jednocześnie wygody użytkowania, przeglądaliśmy rynek i znaleźliśmy to rozwiązanie. W konsekwencji sale szkoleniowe, które udostępniane są głównie studentom, ale i pracownikom naukowym i pracownikom standardowym jakby instytutu, zostały wyposażone w te tablice. Liczba tych tablic dzisiaj przekracza ponad 38 sztuk, stąd jedna flota, jedne tablice, jedno zarządzanie, co z jednej strony nam ułatwia proces zarządzania tym sprzętem, ale z drugiej strony użytkownikowi, który przemieszcza się pomiędzy tymi pomieszczeniami, powoduje, że on się nie gubi, on po prostu używa tę tablicę tak, jakby był u siebie w swojej podstawowej macierzystej jednostce. Wojskowy Instytut Medyczny jako obiekt, który ma już wieloletnią tradycję, nie jest jednak obiektem nowym. To powoduje, że musimy dostosować się do przestrzeni, którą mamy. W związku z tym naszym naturalnym oczekiwaniem było znalezienie takiego produktu, który byłby względnie dużej palecie rozmiarowej, ale jednocześnie gwarantował te same funkcjonalności i ostatecznie jakość. No, nie wszystkie jednak produkty takie wymagania spełniają, stąd nasz naturalny w którymś momencie spojrzenie kierowało się ku Optomie, która oferuje produkty wielkości 65, 75, 86 cali, które tak naprawdę pozwalają nam zaopatrzyć te mniejsze sale szkoleniowe, ale również te większe, gdzie jakby komfort widzenia nawet z dość dużej odległości jest krytyczny. Z punktu widzenia jakby bezpieczeństwa tegoż rozwiązania, oczywiście tak, myśmy zdecydowali się na podpięcie wszystkich tablic do jednej wydzielonej sieci LAN, ale te wszystkie jakby urządzenia są u nas wyposażone w wewnętrzne komputery, tak zwane OPS-y, co daje nam Tę przewagę w stosunku do innych rozwiązań, że w zasadzie mamy dwa urządzenia komputerowe przy stanowisku w jednym czasie. Tym samym możemy na jednym z rozwiązań korzystać z prezentacji czysto z internetu, ale w sposób jakby bezpośrednio odseparowany od rozwiązań szpitalnych, które również muszą być prezentowane w zasadzie bezprzerwowo studentom, no bo na tym oni się uczą. Dlatego też ta możliwość połączenia jednocześnie z różnych źródeł, ale źródeł pochodzących z różnych obszarów sieci spowodowała, że to rozwiązanie było dla nas najlepszym. Dzisiaj rozwiązania wideokonferencyjne w zasadzie są ugruntowanymi na rynku. To nie są rzeczy, które pojawiły się wczoraj. Można by powiedzieć, że to nie jest już nowość, ale wciąż nowością jest edukacja medyczna. Ta edukacja medyczna, która opiera się na slajdach PowerPoincie w większości, no jednak nie jest tym, co chcielibyśmy, żeby nasi przyszli lekarze widzieli. Stąd szukaliśmy takiego rozwiązania, które da się zintegrować w formie terminali wideokonferencyjnych, ale też w taki sposób, żeby transmisje mogły być dokonywane bezpośrednio z sal operacyjnych do tych miejsc, w których przebywają studenci. Jeżeli wyobrazimy sobie grupę 20-osobową i salę operacyjną, tam wszyscy naraz nie wejdą. A dzięki tym rozwiązaniom, dzięki zastosowaniu kamer, dzięki zastosowaniu oprogramowania i wewnętrznego w naszym przypadku rozwiązania do wideokonferencji, mamy zabezpieczoną możliwość w cudzysłowie bycia na sali operacyjnej, uczestniczenia w tych zabiegach, uczestniczenia w procedurach medycznych, tak jakby się tam było, przy czym bez zwiększania niepotrzebnego niebezpieczeństwa dla pacjenta, a jednocześnie w bardzo dużym komforcie dla studentów, na którym nam bardzo zależało. My, budując od lat tą infrastrukturę, przemyśleliśmy sobie, jak chcemy jednocześnie być otwarci, ale jednocześnie być zamknięci. Stąd mamy u siebie własny mostek wideokonferencyjny. Na każdym z takich terminali jest zainstalowane oprogramowanie, które zamienia go na ten moment, kiedy jest potrzebne urządzenie wideokonferencyjne. I w tym sensie możemy się konsultować w zasadzie z dowolnym, spełniającym standardy innym urządzeniem w świecie. Dodatkowo jesteśmy wyposażeni również w urządzenia typu miksery, audio, wideo, które pozwalają wysyłać strumienie wideo i audio w świat, co tak naprawdę na moment pozwoli zamienić instytut w studio filmowe, które jakby nie jest oczywistością, jeśli popatrzeć, że jakby nie wszystkie instytuty, nie wszystkie szpitale takie funkcjonalności potrafią zapewnić, a jednocześnie zapewniamy komfort ludziom, którzy uczestnicząc w tych szkoleniach nie muszą udawać, że coś widzą na 22-calowym monitorze. Takie monitory, które Państwo widzą za mną, tradycyjnie używane są jakby w dwóch scenariuszach biznesowych. Pierwszy To zewnętrzny komputer, który również moglibyśmy tutaj zobaczyć. Tu możemy podłączyć czy to prezentacje, czy szkolenia, czy wykłady, czy inne materiały robocze, które nie wymagają dostępu do sieci szpitalnej i wtedy komfortowo użytkownik jest w stanie widzieć, ale jest w stanie rysować po tym ekranie, jest w stanie rysować diagramy, pokazywać, podkreślać. To, co na typowym flipcharcie, no jest jednorazowe, bo nikt nie będzie przecież tego mazał. Tu możemy sobie pozwolić nawet na błędy i zobaczyć, czy student reaguje poprawnie na błędnie przedstawiony materiał, ale jednocześnie możemy w ułamku chwili przełączyć się na system szpitalny, wywołać prawdziwą historię choroby, pokazać, co tak naprawdę z pacjentem w danym momencie robiono, jak pacjent reagował, bo przecież mamy dostęp do wyników badań. Możemy zobaczyć badania obrazowe, bo na tym ekranie nikt nie będzie musiał udawać, że widzi zdjęcie klatki piersiowej czy złamania zaopatrzonego, nawet siedząc w ostatnim rzędzie, więc komfort w tym przypadku jest dużo, dużo większy. Poza tym na tych ekranach my możemy wykorzystywać dokładnie te same narzędzia, które wykorzystują klinicyści. W związku z tym to nie jest symulacja nauki, to jest prawdziwa nauka na prawdziwych narzędziach w sytuacji tylko odmiejscowienia z miejsca, gdzie jest pacjent. Do zarządzania tablicami faktycznie wykorzystujemy system OMS, który jest jakby natywnym systemem producenta do zarządzania tymi monitorami, bo wyobraźcie sobie Państwo, że teraz na noc zostaje włączonych 38 terminali. No nie, no jakby to nie jest jakby, mamy być zieloni, w związku z tym wyłączamy te monitory zdalnie, ale od strony technicznej, od strony zarządzania to bardzo duże wsparcie, albowiem my, będąc u siebie w dowolnym dla nas czasie i czasie, który dla nas jest dogodny, możemy zaktualizować oprogramowanie tych urządzeń. W związku z tym nie musimy przeszkadzać, nie musimy wchodzić w obszar medyczny, tam gdzie w sumie nie powinno nas być, a dbamy o to, żeby urządzenia były gotowe do pracy, pracowały i były bezpieczne. Na etapie, kiedy wybieraliśmy ten produkt, myśmy w pewnym sensie zestandaryzowali schematy jego użycia i w każdej sali, do której ktokolwiek wejdzie i zobaczy terminal Optomy, zobaczy również i będzie przekonany o tym, że ma dostępny komputer wewnętrzny, ma dostępny komputer zewnętrzny, ma dostępnego Office'a, ma dostępną stację wideokonferencyjną i w zasadzie on może się pomylić i nie zauważyć, że wszedł do innej sali, bo one mają być dokładnie tak samo wyposażone.
Projekt ten zaczął się wiele, wiele lat temu. Myślę, że jakieś 5-6 lat temu zaczęliśmy dostarczać tu pierwsze monitory interaktywne. Na początku były to pojedyncze sztuki i były to różne, różne modele różnych producentów, ale w pewnym momencie klient postanowił to ujednolicić i szukaliśmy pewnego partnera, pewnego producenta, z którym mielibyśmy pozytywne doświadczenia również na innych rynkach. Stąd wybór padł na Optomę, której wcześniej znaliśmy projektory i również parę tutaj dostarczyliśmy wcześniej ekranów interaktywnych.
W związku z tym, gdy klient zwrócił się do nas o zaproponowanie rozwiązań, zrobiliśmy im wstępne oferty dla monitorów interaktywnych Optoma. Wybraliśmy je z tego punktu widzenia, że potrzebowaliśmy urządzeń, nazwijmy to uniwersalnych, które zarówno działają autonomicznie dzięki wbudowanemu OPS-owi, jak i mogą działać jako monitor po prostu zewnętrzny, również interaktywny dla zewnętrznego komputera. Ponieważ tutaj klient używa tych monitorów jakby w trzech scenariuszach. Pierwszy scenariusz to kiedy ten monitor jest używany jako monitor zewnętrzny, ale dotykowy dla komputera, który jest tutaj standardowo zainstalowany na sali. Drugi scenariusz to jest, gdy użytkują wbudowany komputer OPS. I trzeci scenariusz, kiedy ten komputer OPS zamieniamy w terminal wideokonferencyjny. Dzięki zastosowaniu software'u klient ma tutaj dość rozbudowany system wideokonferencyjny firmy Yealink i na monitorach Optomy jest zainstalowany ten software, a niekiedy mamy też przy tych monitorach również zainstalowane zewnętrzne terminale. Dzięki temu, że ta generacja monitorów jest już wyposażona również w USB-C, wiedzieliśmy, że idziemy jakby krok do przodu, ponieważ USB-C w tej chwili staje się powoli standardem, gdzie klient za pomocą jednego kabla może podłączyć nowoczesny komputer i mieć zarówno funkcję interaktywną, jak i przesyłać obraz, jak i dostawać zasilanie dla podłączonego notebooka. Było to dla nas bardzo istotna funkcja. Dzięki temu, że monitor jest doskonale zaprojektowany, jeśli chodzi o podłączenia urządzeń zewnętrznych, czyli mamy tu dość duży hub USB, są huby sieciowe, w związku z tym, mimo że mamy tak naprawdę tutaj, można powiedzieć, dwa komputery w monitorze, bo jeden jest androidowy, drugi jest windowsowy, mogliśmy dociągnąć tylko jeden kabel skrętkowy, co też nie zajmowało klientowi przestrzeni na switchach i mogliśmy dzięki temu też podłączyć kamery zewnętrzne, jak i są sale, gdzie podłączamy mikrofony zewnętrzne bezprzewodowe. Zwykle na salach, w których to jest używane, te wbudowane w nową generację mikrofony doskonale się sprawdzają. Dzięki temu nawet wyłączamy te mikrofony, które są wbudowane w kamerę, a wybieramy mikrofon wbudowany w monitor. One troszeczkę lepiej zbierają i dzięki temu klient jest bardziej zadowolony z tych rozwiązań. Dzięki bardzo dobrej współpracy zarówno z działem IT, jak i z działem administracji WIM-u udało nam się tą integrację przeprowadzić dość szybko. No niestety w takich instytucjach wojskowych czas jest dość istotny takiej implementacji, tym bardziej, że instytucje pracują w określonych godzinach, nie można tutaj przebywać całą noc czy cały weekend, trzeba się dostosować do ich prac i tylko dzięki temu, że ci Państwo byli dość elastyczni, Podchodzili, że tak powiem, frontem do klienta, mówiąc w cudzysłowie o nas, że jesteśmy klientem, chociaż oni to byli klientami. Udało się to przeprowadzić praktycznie ten duży rzut 30 paru monitorów został zainstalowany praktycznie w półtora miesiąca, więc dość szybko. Praktycznie codziennie tutaj musieli nas znosić.
Monitory interaktywne odgrywają kluczową rolę w nowoczesnej edukacji. Wysokiej rozdzielczości rozwiązanie, wielodotyk, jak i mnogość platform operacyjnych, które możemy zainstalować na takim rozwiązaniu, daje niesamowitą możliwość współpracy, jak i dzielenia się treścią w nowoczesnej edukacji. Należy pamiętać oczywiście o tym, że jest to baza platformy. Jak zostanie ona wykorzystywana, zależy od tych sposobów konfiguracji urządzenia. Należy pamiętać o tym, że monitory ułatwiają nam komunikację, zarówno poprzez udzielanie tych treści, nanoszenie notatek, adnotacji, jak i dzielenia się treścią i współpracą. Monitory interaktywne stają się multimedialną, jak i technologiczną platformą, sercem sali spotkań, sali edukacyjnej. Możemy wykorzystywać wbudowane matryce mikrofonowe, jak i głośniki, jak i rozbudowywać taką salę o wideokonferencję. Daje nam to niesamowite możliwości szerzenia tej informacji do naszego grona odbiorców. Należy oczywiście pamiętać o tym, że wszystko zależy od rodzaju zastosowania, jak i systemu operacyjnego, jak i aplikacji, które pozwalają nam na wykorzystanie większej ilości funkcji. Jeśli chodzi o sposoby komunikacji, mamy tutaj wiele możliwości podłączenia się z monitorem, począwszy od standardowych złączy, poprzez najnowsze złącze USB-C dające i zasilanie, i komunikację, udzielające peryferia, jak i także możliwość łączenia bezprzewodowego. Przy wykorzystaniu niezależnie od systemu operacyjnego platformy takiej jak iOS czy Android możemy połączyć się za pomocą technologii bezprzewodowej z monitorem i wyświetlić konkretną treść na naszym urządzeniu mobilnym. Rozdzielczość 4K, technologia Zero Bonding, jak i hartowane szkło i powierzchnia antyrefleksyjna powodują nam tutaj doskonałą jakość widzianego obrazu przez studenta. Dobór odpowiedniego rozwiązania według wielkości calażu do sali jest też czymś, co ułatwia odbiór osobie uczestniczącej w zajęciach. To są jedne z głównych atutów, na które należy zwrócić uwagę przy wybieraniu wyświetlacza, jeśli chodzi o jakość wyświetlanego na nim obrazu. Inną częścią należy oczywiście zwrócić uwagę na systemy operacyjne i możliwości, jakie dają nam konkretne aplikacje. Monitor staje się tylko platformą do wykorzystania, a jak zostanie on dostosowany i jakich narzędzi będziemy używać, zależy od oprogramowania na nim zainstalowanego. Mnogość akcesorii, możliwości podpinania czujników, kamer zewnętrznych, jak i samego systemu Wideokonferencyjnego daje dalej nieograniczone możliwości szerzenia tej informacji, jak i dzielenia się treścią. Dzięki wykorzystaniu nowoczesnych technologii studenci mogą w prosty i przyjemny dla siebie sposób przyswajać wiedzę, jak i rozwiązywać zadania za pomocą interaktywnych funkcji na bieżąco. Rozwiązania naszej firmy mają ułatwić szerzenie informacji, jak i odbiór treści dla użytkownika, do którego ona jest przekazywana. Należy zwrócić uwagę, że korzystamy z najwyższej technologii, najnowszych rozwiązań, jak i możliwości dostosowywania rozwiązania pod własne potrzeby. Jako firmie jest nam niezmiernie miło, że Instytut wykorzystał i wybrał właśnie nasze rozwiązania i z tego miejsca chciałem też serdecznie podziękować za ten wybór, możliwość, jak i współpracę z naszym integratorem, firmą Polixel.